Witam serdecznie w kolejnym filmiku z cyklu Android na pokładzie Mazdy C X trzy. Ostatnio wrzuciłem filmik, nagrywałem recenzję tego systemu. Yy, mówiłem Wam, że w Mazdzie to kosztuje aż tysiąc złotych, chociaż ja miałem za pięć stówek. W momencie wytargowałem, jak kupowałem auto. I słuchajcie, no ja do końca nie miałem świadomości, jak działa Android, bo nie miałem doświadczenia. No ale napisaliście wiele komentarzy pod spodem. Dziękuję za te komentarze. No i w tym momencie naprawdę można obiektywnie stwierdzić, że ten Android w Maździe to jest po prostu pseudo-Android. Piszecie, że wy macie pełny dotyk, wszystko pięknie śmiga. Tutaj, jak wam pokazywałem, dotyk w ogóle nie działa na ekranie. Wszystko trzeba robić przez, yy, przez pokrętło tutaj, przez ten joystick, co jest bardzo niewygodne. No i piszecie też, ktoś tam pisał, że w Skodzie na przykład potrafi, ma po prostu klon telefonu na y, swoim monitorze w samochodzie i może sobie grzebać w swoim telefonie poprzez monitor. Tutaj jest to w ogóle wykluczone. A w tym wszystkim, słuchajcie, zapomniałem jeszcze dodać o jednej, o jednym minusie. Dla mnie to jest akurat bardzo ważne. Natomiast jak pewnie zauważyliście, jakieś pół roku temu chyba Google wprowadził do, do Google Maps yy, pokazywanie prędkości danej, z jaką jedziemy. Dla mnie to jest niesamowicie ważna informacja. Zawsze, zawsze chcę wiedzieć, ile autentycznie jedzie, jadę, no bo jak wiemy, prędkościomierz to akurat elektroniczny zawsze przekłamuje. A tu mamy wartość rzeczywistą i dla mnie to jest, słuchajcie, bardzo ważne na radary, fotoradary i tak dalej. Mam taki system, że jak jest ograniczenie pięćdziesiąt, na przykład jadę na Słowację, tak, jadę na Chorwację przez Słowację, non-stop jakieś tam wiochy, prosta droga, noc, pusta, można jechać. I ja sobie, słuchajcie, zawsze ustawiam, yy, jak jest tam powiedzmy pięćdziesiąt ograniczenie, to ustawiam sobie pięćdziesiąt dziewięć według G P S-u. I, i patrzę sobie cały czas na G P S, widzę pięćdziesiąt dziewięć, jeżdżę tak już, słuchajcie, dziesięć lat i jeszcze nigdy nie dostałem żadnego mandatu, nigdy mnie nie złapali. Czyli jak jest sześćdziesiąt, to ja ustawiam sobie sześćdziesiąt dziewięć. Czyli nie przekraczam dziesięciu, a ewidentnie mają tolerancję właśnie do dziesięciu. I to samo robię w kraju. Jeżeli jadę miastem, jest prosta droga, ustawiam sobie pięćdziesiąt dziewięć. Jak jest siedemdziesiąt, to ustawiam siedemdziesiąt dziewięć i chcę po prostu to widzieć, jaka jest prędkość. Natomiast właśnie w tym Androidzie w Mazdy nie ma tego. Ja tego nie mogę pojąć, bo w telefonie to mam, tak? Aktualizowałem sobie mapę, a przecież on bierze tę mapę z telefonu poprzez kabel. Więc dlaczego na telefonie ja widzę prędkość, natomiast na Yy, na, na wyświetlaczu tutaj Mazdy nie widzę. Strasznie mnie to denerwuje. W ogóle sprawdźmy, czy on się przełączy dzisiaj, bo wam mówiłem, że on się czasami przełącza z automatu, czy nie. Czasami nie. Yy, telefonu dzisiaj w ogóle nie podłączałem, no ale sprawdźmy. Czyli podłączam kabel. Ok. Ładowanie się od razu włączyło. Bluetooth rozłączony i Android podłączony. Ale czy, ale czy przełączy się na mapy? No niestety nie przełącza się, czyli znowu joystick w ruch. Muszę przejść tutaj. Tu są aplikacje, czyli w lewo kręcę. Raz i jestem na rozrywce i jeszcze raz jestem w aplikacji. Muszę zaaprobować, czyli naciskam. No i tu jest Android Auto. Świeci się na biało, czyli jest aktywny. Jeżeli bym wyciągnął kabel, to on będzie szary, tak jak ten Apple CarPlay. Czyli teraz muszę zejść na dół, czyli przekręcam cztery razy w dół, tak? Raz, dwa, chociaż nie, nawet dwa, ominął ten Apple. No i tu sobie teraz mogę go zaaprobować. Ok, przełączył się. Także, także słuchajcie, no tak jak mówię, jest to dla mnie wada. Yy, pokazywanie prędkości działa jak najbardziej w Hondzie i chciałem wam to pokazać. Robiłem też recenzję mojej chińszczyzny w Hondzie. Niektórzy to wyśmiali w komentarzu, że nie warto. Yy, ja akurat, słuchajcie, w końcu to dostałem od nich w gratisie, no bo tak jak wam mówiłem, nie mogłem podłączyć kamery, pisałem, co jest grane, czemu kamera się nie przyłącza i oni napisali do mnie, ok, w takim razie zwracamy pieniądze, proszę sobie gdzieś znaleźć elektronika, żeby panu to podłączył. No i słuchajcie, byłem w szoku, autentycznie zwrócili mi pieniądze za sprzęt, także sprzęt cały, cały mam w gratisie, więc kusi mnie, żeby kupić i jeszcze raz od nich z, z dużo szybszym procesorem i większą ilością pamięci. Także znowu bym musiał dać tysiaka. Ok, idziemy do Hondy i pokażę wam, jak tam pięknie pokazuje autentyczną prędkość.
Ok, jestem w Hondzie. To jest ta chińszczyzna. Link do tamtej recenzji, gdzie omawiałem ten sprzęt, wrzucę wam gdzieś może w opisie. No jak tam wspominałem, sprzęt jest całkiem ok, ale ma oczywiście pewne wady. Mimo że to nie jest taki najtańszy syf za, nie wiem, pięć stówek, tylko właśnie za około tysiąc. Wada jest taka, że jest po prostu dosyć wolny. Ma za mało ramu, chyba jeden mega, a trzeba było mieć przynajmniej ze dwa. Natomiast, natomiast mimo wszystko jestem bardzo zadowolony, że ja w każdym momencie mam po prostu internet, mam tu Chroma na głównym ekranie, mam tu YouTube'a, jadę sobie do pracy, do domu i tak dalej, coś chcę posłuchać, coś chcę, coś chcę oglądnąć, włączam sobie YouTube'a. No dla mnie to jest rewelacja. Internet mam cały czas w każdym momencie. Chcę zrobić kolejny filmik, bo kiedyś wam też robiłem filmiki o internecie, tanim samochodzie. Obecny internet naprawdę się sprawdza. Nie wiem, kosztuje mnie chyba pięć złotych miesięcznie i śmiga, totalnie się nie zawiesza. Tamten stary się zawieszał modem, teraz zmieniłem modem, zmieniłem dostawcę. Jest po prostu miód malina, jest, jest wzorcowo, pod tym względem jest po prostu wzorcowo. Ok, idziemy w mapy. Ok, mapy uruchomione. Jedna rzecz mnie trochę denerwuje w Google'u, że on pokazuje tą prędkość, ale dopiero jak się ustawi trasę, tak? Jeżeli ktoś jedzie na mapie bez konkretnej trasy, po prostu ma włączoną mapę, to prędkość się nie pokazuje. Szkoda, że tego nie ma. Nie wiem, nie rozumiem, czemu, czemu tego nie wprowadzą. Sprawdzimy może wybieranie głosowe. W Maździe akurat tu pokazywałem Wam, działa to wzorcowo. Naprawdę za każdym razem super. Tu w Hondzie na tej chińszczyźnie nie działa to tak idealnie. I oprócz tego cały czas nie wykapowałem czy, bo tutaj jest ta ikona wybierania głosowego, tak? I ja nie wykapowałem, słuchajcie, czy mikrofon to jest ten tutaj, co jest na budowie. Nie wiem, czy tutaj widać, tak? Mik. Czy może on bierze z tego mikrofonu, no tutaj też nie widać, bo jest ciemno przyklejony, mam tu na szybie do tego, co mówię. Bo po prostu jak jadę i nie do końca mi to działa, to nie wiem, czy się pochylać tutaj, czy wystawiać szyję tu do góry, robię i to, i to i nie widzę różnicy. Także szczerze powiedziawszy nie wiem, może wy wiecie, czy to wybieranie głosowe, on sobie bierze mikrofon stąd, z obudowy, czy tutaj z tej, z tego klipsu. Ok, no to sprawdźmy. Z tego co pamiętam, w Maździe wybierałem ulicę Luborzycką, no to sprawdzamy. Kraków, ulica Luborzycka.
No jest, bardzo ładnie wyszło. Chociaż tak jak mówię, czasami mam wrażenie, że to tak pięknie nie działa. Ok, ustawimy trasę i pokażę Wam. Palimy furę. Kamera cofania beznadziejna, o której Wam mówiłem, no ale coś tam widać. Ledy i w drogę. Obrazu nie ma. Może ktoś z was wie, z was wie, jak przełączyć. Ja już kombinowałem, podano mi, na którym pinie jest obraz tutaj z kamery. Przepinałem ten pin tutaj do kamery na chińszczyźnie i niestety kicha, nie przełączyło się. Zamknę bramę sobie. Długie. No, muszę zapiąć pasy. No i tu mamy, słuchajcie, tą prędkość. Więc kto mi powie, dlaczego Mazda nie pokazuje tej prędkości, skoro jest klonem telefonu, a na telefonie pokazuje? Coś pięknego, żeby widzieć prędkość. Nie wiem, czy to ja jestem dziwny, czy wy patrzycie na to i ja patrzę nieustannie. Okej, dzięki, trzymajcie się.